Niechże wreszcie się na tych uniwersytetach zdecydują, czy obowiązuje wymyślona przez Einsteina teoria względności, czy ewentualnie obowiązuje prawo Hubble'a-Lemaitre'a, według którego wszechświat się rozszerza. Obie teorie wykluczają się, bo jeśli wszechświat rozprzestrzenił się z jednego punktu i nadal się rozszerza, to jak ma działać teoria względności? Jeśli natomiast uwzględnić pomysły Einsteina, że wszystkie masywne obiekty zakrzywiają czasoprzestrzeń, czyli jakby wciągają w siebie, a więc zagęszczają przestrzeń, to wtedy wypadałoby uwzględnić, że żyjemy na Ziemi, która też w jakimś stopniu robi to samo, a przy tym my jako jej mieszkańcy jesteśmy składnikiem tego środowiska, które działa grawitacyjnie i powoduje zagęszczanie, czyli kurczenie się przestrzeni. No to jak nasze środowisko tak się właśnie kurczy, a patrzymy na przestrzeń międzygalaktyczną, która się nie kurczy, bo tam grawitacja nie oddziałuje, to mamy złudzenie, że ta przestrzeń międzygalaktyczna się rozszerza, bo nie wyczuwamy, że my się kurczymy. Gdyby hipotetycznie można było stanąć na czymś twardym na Jowiszu i tam byśmy zbadali tempo rozszerzania się wszechświata, to by się okazało, że złudzenie tempa rozszerzania mierzone w środowisku pola grawitacyjnego Jowisza jest znacznie wyższe. A gdyby z kolei udało się dotrzeć do rozległej pustki międzygalaktycznej, to by się tam okazało, że nic z tych rzeczy, wszystko jest stabilne, stała Hubble'a nie działa i nawet nie widać żadnego przesunięcia widma promieniowania ku czerwieni. Więcej podobnych ciekawostek w moim filmie. Link gdzieś tu się wyświetla.